Spotkanie Młodzieżowego Strajku Klimatycznego, dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Bar, czy jak to określić, gramofon? Albo kamienica w remoncie. Dzień dobry.
Tak.
E, jeszcze chwilkę, dobra?
Przepraszam, to jest spotkanie Młodzieżowego Strajku Klimatycznego?
Tak, tak.
Zaczęliśmy, czy...
Tak.
Okej, dobrze.
Da się skończyli? Skończyliśmy?
Tylko bardzo prosimy o nienagrywanie tego spotkania, ponieważ nie wiem, czy wszystkie osoby tutaj wyrażają na to zgodę.
Yy, ktoś wyraża zgodę, ktoś nie wyraża zgodę?
Ja nie wyrażam zgody.
To będziesz zamazana. Ktoś jeszcze? Jakieś opinie?
Ja też nie.
Nie.
No to wszyscy będziecie zamazani.
Mogę zapytać, dlaczego pan przyszedł nas nagrywać?
Mhm. Yy, tak, Rafał Kosno, Federacja Zielonych, zajmuje się ekologią, ochroną środowiska. Jestem zainteresowany. Od dwudziestu lat robię coś w tej dziedzinie. Jestem zainteresowany, co wy robicie. Dziwię się, że robicie spotkanie publiczne i nie chcecie, żeby to było nagrywane, czyli...
Bo chcemy to przeprowadzić w bardzo rodzinnej atmosferze i się
No właśnie.
No ale otwarte spotkanie robi się po to, żeby przyciągnąć nowe osoby do działalności, zachęcić i tak dalej.
zaprzyjaźnić z nowymi członkami. Tak, ale nazy- nasz ruch nazywa się Młodzieżowy, jest skierowany do osób, y, do uczniów i do studentów.
Tak. No to chyba
Dokładnie. To
Pracownika.
widzę, że jest was raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób beze mnie. Może warto dotrzeć do szerszego grona przez publikację, nagranie.
Niestety, niestety wiem, w jakich mediach pan pu- publikuje i nie podobają nam się y, te nagrania.
A w jakich mediach publikuję?
Przede wszystkim y, współpracuje pan, wiem, współpracuje pan na przykład z Kononowiczem i to mi się bardzo nie podoba.
Bo chyba nie wiesz. No. Yy, dlaczego współpracuję? Yy, dyskryminujesz tego człowieka? Uważasz, że nie ma prawa?
nie, nie dyskryminujemy.
Nie ma praw obywatelskich, więc nie rozumiem tej opinii, wiesz, twojej.
Nie, nie dyskryminujemy, tylko po prostu nie każde poglądy są zgodne z naszymi działaniami i po prostu nie chcemy...
No.
Przyszły tu nowe osoby w naszym
Dokładnie.
Mhm.
wieku i trochę uważam, że to jest niepoważne, że przychodzi pan jako dorosły mężczyzna, siada tutaj z nami i generalnie to jest...
No właśnie.
Ale jest jakiś w ogóle, z tego co widzę na waszych demonstracjach, często są ludzie starsi od was, więc nie wiem.
Ale to nie jest demonstracja.
Czy macie jakieś ograniczenie takie, że na przykład powyżej jakiegoś wieku nie można uczestniczyć?
Nie, ale to nie jest demonstracja, tylko spotkanie otwarte.
No, spotkanie otwarte właśnie, więc...
Drodzy Państwo, pan Rafał od bardzo, od bardzo dawna śledzi poczynania, poczynania naszego ruchu, bardzo lubi go relacjonować.
Tak. Przecież ostatnio nawet byłem na waszym spotkaniu, jak to się nazywa, na ulicy Legionowej, tak? Było takie spotkanie, ktoś, mieliście gości, tam była projek- projekcja filmu, bez problemu, nawet tam chłopak mi wywiad udzielił, więc
Tak, tylko że to jest dla zainteresowanych dołączeniem do ruchu, a wątpię, że pan jest.
Tak. Aha.
Dokładnie.
Ja jestem zainteresowany dołączeniem do ruchu, oczywiście, że tak.
Ale czy nie widzi pan, jak, nie, jak niekomfortową
I moi widzowie tak samo. <laughs>
Nie, nie widzi pan, że teraz...
sytuację pan powoduje? Przyszły do nas nowe osoby, chcą
Mhm.
No właśnie i robimy tutaj napięcie niepotrzebne, pan robi tym.
z nami porozmawiać i są...
Dobra, nie pamiętam, na czym skończyliśmy. Odnalazłem postulaty. Myślę, że istotne byłoby sobie przypomnieć i przypomnieć je <laughs> nam i wam, wam, wam je przedstawić. Po pierwsze, jako M S K żądałem prowadzenia polityki klimatycznej w oparciu o aktualne stanowiska nauki wyrażone w najnowszych raporcie, raportach I P C C. Ostatnio wyszedł jeden z... Ostatnio w, w mar, marcu wyszedł, czy... Chwila, dosłownie, dosłownie jakoś chyba tydzień czy dwa temu wyszedł ostatni raport. I staramy się właśnie, większe decyzje podejmowane przez ogólnopolską, przez ruch są oparte właśnie o, tego, o ten raport. Wzywamy rząd polski, by oficjalnie uznał katastrofę klimatyczną przez ogłoszenie stanu kryzysu klimatycznego. Kwestia kryzysu nie może być sporem ideologicznych sporów. W obliczu katastrofy musimy mówić wspólnym głosem ponad podziałami. Do tego wątku wrócimy w ramach działań lokalnych, jeśli chodzi o Białystok. Po trzecie, domagamy się zawarcia kompleksowej, aktualnej wiedzy o mechanizmach kryzysu klimatycznego w podstawie programowej we wszystkich szczeblach edukacji. To też jest działanie, które my podejmowaliśmy przez pewien czas oddolnie, po prostu organizując spotkania w szkołach. Czwarte. Żądamy, by media wzięły na siebie odpowiedzialność za uświadomienie społeczeństwa o bezpośrednich, bezpośrednich zagrożeniach związanych z kryzysem klimatycznym. Wzywamy do priorytetyzacji tematu katastrofy klimatycznej w przekazie medialnym. Też jako ruch sami, oprócz tego, że nawołujemy media, nawołujemy decydentów do nagłaśniania tematu w mediach. Sami staramy się, zarówno w mediach lokalnych, ale też ogólnopolsko. Mamy swoją grupę medialną, która, która w mediach się udziela. Żądamy przyjęcia przez Parlament R P ustawy powołującej ekspercką niezależną Komisję Radę Klimatyczną, której zadaniem będzie opracowanie strategii osiągnięcia neutralności klimatycznej Polski do dwa tysiące czterdziestego yy, oraz kontrola realizacji tej strategii. Ustawa musi być stworzona przy aprobacie środowiska naukowego, maksymalnej transparentności. Yy, Szósty i ostatni. Oczekujemy podjęcia natychmiastowych kroków prowadzących do przeprowadzenia sprawiedliwej transformacji gospodarki w celu redukcji emisji gazów cieplarnianych.
No i dobra, to jest y, koniec spotkania na ten moment, teraz część integracyjna. Koniec spotkania, wychodzimy.
A czy ja mogę uczestniczyć w tej dalszej części spotkania, czy uciekacie, tak?
E, niestety nie. Jeżeli będzie pan za nami szedł, zgłosimy to na policję.
<laughs> Dobrze, mogę was zapytać przy okazji, co robicie konkretnie lokalnie w Białymstoku? Jakie, jak coś, co konkretnie zrobiliście?
Wypowiadaliśmy na te pytania.
Na przykład w sprawie spalarni śmieci czy kolei miejskiej.
Kon- to jest... To jest koniec spotkania otwartego. Zapraszamy, żeby poczytać naszego Facebooka. Tam jest aktualnie to, co robimy.
A dlaczego jestem zablokowany na waszym Facebooku? To jakaś cenzura jest. No i tak to skończyła się kawiarniana rewolucja młodzieżowego strajku klimatycznego w Białymstoku. Już myślę, w jakim stopniu było to spowodowane tym, że złożyli zamówienie. Znaczy pani z obsługi prosiła ich, żeby złożyli zamówienie, ale ceny tutaj są, jak widać, całkiem spore. Jeżeli chodzi o jedzenie, to nie ma nic tańszego niż trzydzieści parę złotych. Także lekka ekościema, bym powiedział. Pizzę tak samo od trzydziestu czterech złotych. Do tego piwo, wino, wódka. Nie za bardzo to wegańskie. Na szczęście są też promocje. Ale ja jednak polecam wam Hokus Pokus. I nie polecam wam współpracowania z Platformą Obywatelską, przestępczą organizacją, która robi różne przekręty i niszczy środowisko od lat. Mhm, mhm.
Ten mniejszy, nie?